Odeszła legenda polskich seriali. Fani Klanu i Plebanii we łzach. Kolejne wstrząsające wieści obiegły Polskę. Zmarła legenda polskich seriali. Cała branża pogrążyła się w głębokim smutku. Sylwia Wysocka zamieściła w sieci poruszający wpis. Koszmar polskiej branży artystycznej trwa. Minione miesiące są wyjątkowo trudne dla branży artystycznej w Polsce. Wciąż w mediach pojawiają się przytłaczające wieści o chorobach i śmierciach wielkich postaci, które przez lata inspirowały Polaków, zapewniały im rozrywkę i ukojenie. Show biznes mierzy się z licznymi stratami, a właśnie dotarliśmy do kolejnych porażających informacji. Zaledwie kilka tygodni temu przekazano, że zmarła Joanna Kołaczkowska, ikona sceny kabaretowej, która mierzyła się z ciężkim nowotworem mózgu. Mimo przebytej operacji nie udało się jej uratować. 28 lipca odbyły się dwie ceremonie pogrzebowe, żegnające niezwykłą artystkę. Tego samego miał miejsce również pogrzeb cenionej poetki Urszuli Kozioł. To nie koniec smutnych wieści, ponieważ dzisiaj odszedł również uwielbiany i ceniony w środowisku teatralnym Krzysztof Matuszewski. Był niemal zawsze uśmiechnięty, pogodny w relacji z innymi, zawsze chętny do rozmowy, rozładowujący stresowe sytuacje celnym żartem. Chętnie rozmawiał o problemach innych, swoje skrywał pod pogodną naturą. Służył wsparciem, nie tylko na scenie bywał ojcem i dziadkiem dla młodszych kolegów i koleżanek. Będzie nam ciebie, Matucha, strasznie brakować, czytamy w poście Teatru Wybrzeże. Zmarła legenda polskich seriali. Tragiczne wieści spadły, jak grom i pogrążyły w głębokim smutku całą branżę. Zmarła legenda polskich seriali, która ukształtowała uwielbiane przez Polaków produkcje. Smutne wieści jako pierwszy przekazał ksiądz Andrzej Luter, który napisał w sieci. Bardzo serdeczny i przyjazny człowiek. Twórca jednego z najlepszych seriali w dziejach polskiej telewizji, Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy. W ślad za nim podążyły dobrze nam znane gwiazdy, które uczciły pamięć po zmarłym artyście. W dorobku artystycznym miał wiele seriali i przedstawień Teatr Telewizji TVP. Wyreżyserował m.in. Komediantkę, Najdłuższą wojnę nowoczesnej Europy, Oszołomienie, Spółkę rodzinną. Ostatni raz na planie pojawił się w 2014 roku, reżyserując Na dobre i na złe. Miał 78 lat, napisała TVP.
Sylwia Wysocka żegna wybitnego reżysera. Jerzy Sztwiertnia zapisał się w historii polskich seriali. Spełniał się jako reżyser wielu cenionych produkcji, takich jak Klan, Plebania, Oszołomienie czy Linia życia. W przejmującym wpisie pożegnała artystkę uwielbiana aktorka Sylwia Wysocka. Znów smutna wiadomość. Nie żyje Jerzy Sztwiertnia, reżyser, z którym miałam ogromną przyjemność pracować w jednym z pierwszych moich filmów pod tytułem Oszołomienie, jak również w serialu Plebania i Klan R i P, napisała na Facebooku. Pod postem aktorki pojawiła się masa komentarzy przepełnionych smutkiem i wspomnieniami. Bardzo przykra informacja. Smutno. Wyrazy współczucia dla rodziny. Niech spoczywa w pokoju. Pokój duszy i wyrazy współczucia, czytamy w komentarzach.